Hej dziewczyny, witam Was bardzo, bardzo gorąco. Tym razem konturowanie i to jest na tyle ciekawy temat, że zasługuje pewnie nawet na więcej niż 3 filmy i takie filmy się będą stopniowo pojawiać. W innym pomówimy sobie osobno o bronzerach, bo chcę Wam pokazać Inglota, Kobo, który Wam ostatnio pokazywałam i też ten, którego użyję dzisiaj. A tym razem w filmie Ewa, moja znajoma. I Ewa to jest taki przykład być może bardziej klasyczny tego, o czym myślimy, kiedy myślimy o konturowaniu i na czym często nam zależy, czyli na przykład na takim delikatnym wyszczuplaniu twarzy i trochę mocniejszym modelowaniu, szczególnie jeśli chodzi o to miejsce pod kością policzkową i linię żuchwy. Właśnie tym będziemy się dzisiaj zajmować, ponieważ Ewie zależało na tym, żeby podkreślić tutaj ten cień pod kością policzkową, którego naturalnie właściwie nie było, ponieważ ta twarz była w tym momencie troszkę bardziej pełna. I trochę mocniej będziemy też modelować tutaj linię żuchwy po to, żeby optycznie trochę wyszczuplić i jakby cofnąć ten obszar tutaj, w którym delikatnie może pojawiać się drugi podbródek. Następną rzeczą, o której warto powiedzieć, jest to, że ja robiłam to naprawdę bardzo, bardzo delikatnie, ponieważ takim grzechem wielu YouTube'owych filmików makijażowych jest to, że pokazujemy w nich zbyt dużo warstw produktów, zbyt dużo makijażu. A kamera robi coś takiego, że nawet przesadzona ilość różu, bronzera, bo tych kosmetyków to najczęściej dotyczy, czy też taki zbyt kryjący, zbyt grubo nałożony podkład potrafi wyglądać na filmie naprawdę genialnie i to wszystko pięknie się stapia, tworzą się takie bardzo ładne przejścia, ale niestety w rzeczywistości taki makijaż potrafi bardzo rzucać się w oczy i to jest właściwie taka pierwsza rzecz, na którą zwracamy uwagę, ponieważ faktycznie kamera zjada trochę makijaż, czasem musimy nałożyć trochę więcej kosmetyków, żeby one były dobrze widoczne. Ja też zastanawiałam się nad tym, czy tego nie przerysować, żebyście jeszcze mogły lepiej zobaczyć, o co dokładnie mi chodzi. Ale zależało mi na tym, żeby Ewa dobrze się czuła w tym makijażu, żeby tego wszystkiego nie było za dużo, żeby ona jeszcze mogła trochę z niego skorzystać, wyjść bez takiego poczucia, że tego jest naprawdę sporo. A akurat na zmywanie nie miałyśmy już czasu i na takie następne poprawki. Dlatego to jest akurat odpowiednia ilość, która gwarantuje świetny efekt na żywo, więc to jest takie minimum, które pozwala nam na uzyskanie odpowiedniego efektu, ale już uchroni nas przed nałożeniem zbyt wielu warstw. Chociaż ja na początku trochę po tej twarzy Ewy porysowałam, po to, żebyście mogły zobaczyć, o jakie linie dokładnie mi chodzi i jakie cienie będziemy tworzyć. To Wy akurat tego kroku nie będziecie powtarzać, a dzięki strukturze tego bronzera, którego użyłam, udało nam się to wszystko bardzo ładnie wetrzeć i rozmyć, tak że on potem nie był praktycznie w ogóle widoczny, tylko udało się uzyskać właśnie taki ładny, naturalny cień.
Jak widzicie, u Ewy tego cienia, który rozkłada się pod kością policzkową, praktycznie nie ma. On jest niewidoczny, ponieważ w tym momencie twarz jest dość pełna. Ja poprosiłam Ewę, żeby zrobiła dzióbek i zrobiłam coś, czego Wy zaraz nie będziecie robić w domu, ponieważ żebyście lepiej zrozumiały, o co mi chodzi, nakreśliłam dość mocno kontury, których będę się trzymać właśnie przy samym konturowaniu i nałożyłam produkt w taki dość mocny, ostry sposób, żeby to po prostu wszystko tak jakby narysować na jej twarzy. Wy nie róbcie tego, ponieważ tak naprawdę nie każdy kosmetyk nałożony w ten sposób da się później rozetrzeć.
Ten, którego ja użyłam, oczywiście da się rozetrzeć, ponieważ ma naprawdę świetną konsystencję, ale wiele po prostu siądzie plamą na Waszym podkładzie i nie da się już z tym zrobić nic sensownego, dlatego ten sposób odradzam. Jeśli zaczynacie, zaczynajcie jak najdelikatniej, jak najbardziej powoli, dokładajcie cieniutkie, delikatne, niemal niewidoczne warstwy i to jest jedyny naprawdę bardzo fajny sposób na to, żeby uzyskać taki efekt delikatnego cienia, bo naprawdę na czymś bardzo, bardzo delikatnym nam zależy. Kiedy Ewa jakby wciągnęła policzek, oczywiście ta kość stała się jakby bardziej widoczna i to wgłębienie się uwidoczniło, ale tak naprawdę podążanie za tym wgłębieniem, znaczy czy nakładanie i dotykanie pędzelkiem z bronzerem dokładnie środka tego wgłębienia bardzo często prowadzi do tego, że kończymy z bronzerem nałożonym zbyt nisko. Dlatego środek tego wgłębienia powinien być też taką linią graniczną, nad którą będziemy nakładać nasz bronzer. I to właściwie gwarantuje sukces w tym względzie. Bronzer ląduje dokładnie tam, gdzie chcemy. Ja też w dość taki mocny i wyraźny sposób odcięłam jakby linię żuchwy, żeby mieć nad położeniem tego cienia, czy nad tą linią jak największą kontrolę. Użyłam też takiego pędzelka, to jest pędzelek Maestro. To jest 510 w rozmiarze 18 i to jest pędzel, który się przydaje się właśnie do takich mocnych, wyraźnych cięć w modelowaniu. Nie każda z Was będzie tego używać i myślę, że nie dla każdej będzie tak bardzo przydatny, ale często jeśli chcemy właśnie szczególnie zadziałać tutaj na linii żuchwy, ten pędzelek jest jednym z takich najbardziej przydatnych i najbardziej fajnych. Zaznaczyłam też miejsce przy uchu i chociaż tutaj tego bronzera użyłam więcej, akurat dzięki temu kosmetykowi udało się naprawdę świetnie wtopić i w rzeczywistości to nie wyglądało zupełnie jak nałożony kosmetyk. Właściwie ciężko było tam ten bronzer odnaleźć, a cień, jaki z pomocą akurat tego zabiegu wytworzyłyśmy, wyszczuplił akurat to miejsce, na którym Ewie zależało, czyli po prostu ten wyszczuplił delikatnie drugi podbródek. A to jest też takie miejsce, które czasem bywa problematyczne. Jak najbardziej warto bronzerem w tym miejscu zadziałać, ale tutaj kosmetyk musi być już dobrany perfekcyjnie, ponieważ jeśli tylko będzie zbyt pomarańczowy, nie wiem, satynowy, będzie posiadał jakieś delikatne drobinki, będzie za bardzo ceglasty, czy cokolwiek z nim <laughs> będzie nie tak, on może być naprawdę bardzo, bardzo widoczny, więc tutaj szczególnie trzeba uważać. Ale jeśli dysponujemy takim fajnym kosmetykiem, no to możemy naprawdę dużo zdziałać w tym obrębie i akurat całkiem fajnie tą twarz w tym miejscu wymodelować, nawet używając takich bardzo ostrych linii. Później do blendowania całości użyłam tego pędzelka Hakuro H15. To jest ten mniejszy Hakuro, moim zdaniem troszkę bardziej uniwersalny ze względu właśnie na ten niewielki rozmiar, idealny również do różu. I drugiego pędzelka, który mam tutaj, i to jest pędzelek Maestro 170 w rozmiarze 20.
Trochę większy pędzelek skośny, którym też możemy bardzo fajnie trzymać się tej linii wyznaczonej przez nasz bronzer w rejonie kości policzkowej. Ścięte pędzle mają oczywiście tą przewagę, że pozwalają nam na takie bardziej precyzyjne działanie w obrębie dołu naszej plamki, ponieważ one rozcierają jakby tylko górę. Dół jest ostry, a góra jest delikatnie roztarta.
Ja użyłam jeszcze takiego duetu do konturowania z Nyxa, dokładnie tego jaśniejszego koloru, który jednak może się okazać zbyt biały dla posiadaczek takiej ciemniejszej skóry, ponieważ on jest naprawdę bardzo, bardzo jasny. U Ewy ja go użyłam w minimalnym stopniu, tak żeby trochę jakby rozświetlić kość policzkową i delikatnie linię żuchwy. Z kolei ten ciemny kolor jest dla większości z nas naprawdę zbyt ciemny, więc no, takie są wady tego produktu, ale jeśli używamy go z umiarem, szczególnie tej jasnej części, to efekt może być całkiem fajny. Przeszłam do nakładania różu i to jest róż z tej paletki Balm Jovi z cieniami, różem, szminkami i rozświetlaczem. Taki bardzo delikatny kolor i nałożyłam go dosłownie odrobinę, bo to jest taka ilość różu, która zupełnie wystarczy. Tutaj widzicie swatcha z tymi kolorami, bo z tej paletki użyłam też rozświetlacza, który znowu nałożyłam na szczyt kości policzkowej. Znowu to jest taka minimalna ilość, dlatego mogłam użyć akurat dwóch produktów. One działają troszkę inaczej i też nie było tego za dużo. Dały taki bardzo ładny, delikatny efekt. No i to już tyle. Tak wygląda efekt końcowy. Tutaj możecie zobaczyć, że ta linia, która odcina nam linię żuchwy, jest o wiele bardziej ostra, o wiele bardziej widoczna. Ten cień tak mocniej się rysuje. No i tak to wszystko wygląda. Jeśli macie jakieś pytania, komentarze, coś, w czym mogę Wam pomóc, albo jakieś propozycje na następne filmy, to też piszcie. Ja chętnie sobie wszystko poczytam. No i na razie dziękuję, do zobaczenia. Pa, pa!